W imię Boże. Zaczynamy ostatni etap naszej pielgrzymki. Przejechaliśmy prawie czterysta kilometrów.
Ja myślę, że czterysta parę.
czterysta parę. Nie wiem, bo... Ale to chyba nie jest tak bardzo ważne. Ile?
Dzisiaj łącznie zrobimy, e, zbliżymy się niebezpiecznie do stu kilometrów dzisiaj. E, papier, jakiś bez papieru.
Pająki? A, myślałem, że pająki, bo to u ciebie jest dom domena tych pająków.
Z, ręcz, z ręcznika papierowego. Ale to one mnie obłażą.
Tak, właśnie, ty, ty, ty lubisz pająki, robaki.
Jedziemy.
Robaki.
Możemy powiedzieć, dlatego że filmik będzie wieczorem albo jutro wrzucony ten ostatni, więc możemy powiedzieć, że będziemy na Jasnej Górze w okolicach godziny piętnastej szesnastej.
A może ty też się pokazuj, nie tylko ja, żeby było widoczne, bo ja nie rozumiem.
Aha.
Ty mnie nagrywasz cały czas.
Jestem. <laughs> Jestem. O.
Mogłeś sobie...
Zamieniłem się w operatora. W okolicach piętnastej szesnastej będziemy na Jasnej Górze.
Mhm.
Jeżeli będziemy marudzić, no bo jedziemy bez sakw. Dziękujemy księdzu e, Michałowi, ale miał przyjechać o szóstej trzydzieści, by nam zabrać sakwy, e, a przyjechał dużo wcześniej, tak z, z nienacka nas wziął i pakowaliśmy się.
No, kochany jest ksiądz Michał. Za dziesięć szósta. O czwartej rano wstał, to, to jest no po prostu jakie to jest poświęcenie.
Tak. Tak.
Myślę, że ma um, um, odpuszczone trochę czyśćca w związku z tym.
Ale no, potem pomyślałem, że mogliśmy nakręcić, no Michała również umieścić w tym filmie, że przyjechał, a sakwy postanowiliśmy, że jednak ten ostatni odcinek bez sakw, dlatego że moje się rozleciały po prostu i było niebezpieczeństwo, że może mieć problemy.
Ale to nie, nie to, to Panu.
W łasku mi odpadła zupełnie jedna, połamały się zaczepy, złapaliśmy to, tak.
A to przeze mnie, bo ja jeździłem po dziurach.
<laughs> I na trytytki złapaliśmy to po prostu tylko tak na aby było. Trzymały się, dojechaliśmy do Buczka, ale baliśmy się, że może nam teraz dzisiaj sprawić to dużo więcej problemów, więc e, ja jadę bez sakw. O, mój rower wygląda teraz dzisiaj tak. Mam tylko torbę z podręcznymi rzeczami awaryjnymi, gdyby, gdyby coś. Ksiądz Jacek z, z, z jedną sobie zostawił, ale to na tej zasadzie, bo nie ma takiego kuferka jak ja mam.
Też mam. Zestaw naprawczy, czyli dętka, klucze.
Także jedziemy. Także dzisiaj średnia sześćdziesiąt osiem kilometrów na godzinę. <laughs> Nie, liczymy na średnią w okolicach siedemnastu kilometrów na godzinę. No bo nie ma jakichś strasznych przewyższeń.
Ja, ja liczę inaczej średnie.
Jak?
Średnia to zależy, ile dziesiątek różańca odmówimy po drodze. To taka niech będzie średnia, ok?
Taka średnia.
Taka średnia. Ile dziesiątek?
Znaczy walczyć nie będziemy. Ja po prostu tylko jakby spodziewam się, bo warunki mogą nas zaskoczyć. Jest y, zachmurzenie sto procent, jest sino wszędzie, więc może być deszcz, może być burza, no różnie może być, więc tak naprawdę nie wiemy, na którą będziemy. Tak zakładam, że w okolicach piętnastu siedemnastu zrobimy średnią, na godzinę piętnastą, szesnastą przyjedziemy. Ale no co się wydarzy po drodze, no to przecież to Wola Pana naszego, a nie nasza.
Tak.
My jedziemy.
Do mamy. <clears throat> Kocham cię, mamo, jadę do ciebie.
Jedziemy. Wejście. Kamera.
Klapka, nie, klatka, stop. Nie, to klatka.
Nie stop. Start.
Start, klatka start.
Tak się mówi, klatka start. Nie.
Nie wiem, nie, nie byłem na planie filmowym nigdy.
Ja też nie. Ja też nie.
Teraz jesteśmy na planie filmowym.
Bardziej na planie życia.
Może to jakiś plan jest na życie. Piękny plan na życie. Bo przecież pielgrzymujemy wszyscy do nieba.
A propos,
Jak to mówił ksiądz profesor z Otłoczyna. Kilometrówki do nieba robimy. Kilometrówki do nieba.
nie wiem jak e, księdzu proboszczowi, ale mnie dzisiaj te kilometry tak słabo wchodzą. Tak ciężko.
Troszeczkę destrukcyjny jesteś w tym momencie.
Myślałem, że, że ten ostatni etap to będzie taki radosny, że będzie tak, będę się tak już cieszył, że już, że już blisko.
<laughs> Lajcikowy. Zostawiliśmy sakwy, a mimo tego i tak jest ciężko.
Tak, mówiłem, wczoraj mówiłem, że bez sakiew to rowery same będą jechały.
<laughs>
Ciężko jakoś tak. Zmęczeni.
Może dlatego, że jest pogoda taka nie, niefajna. Gdyby troszeczkę słońca wyszło, to by było pięknie.
Pada praktycznie cały czas. Mniej lub bardziej, ale cały czas coś kropie.
Ale ja też podczas drogi zacząłem trudny temat związany z modlitwą. Eee, I może, może dlatego też no, warto się pytać podczas pielgrzymki o takie mm, trudne rzeczy związane na przykład z tym, czy, czy jak, jak, jaka jest skuteczność naszych modlitw.
Istny.
Nie?
To był kij w mrowisko.
Mhm.
To jest bardzo trudne pytanie. Typu jak żyć?
Żeby być szczęśliwym. No, jak żyć, żeby być szczęśliwym, to z Panem Bogiem. Bo wtedy wszelkie ciężary no, są łatwe do uniesienia. A jeśli pójdziemy sami, to te ciężary są to no, ciężkie i nie potrafimy sobie z nimi. Wczoraj Arek opowiadał mi o znajomym, który umarł, umarł na raka. Yy, jego znajomym, o rodzinie, która się roz, można powiedzieć, rozpadła. No trudną sytuację. I na koniec zapytałem się, czy tam jest, czy tam był Bóg.
Nie.
Arek potwierdza, że nie było tam Pana Boga. Bo ciężary zawsze też będą, tak jak w czasie tej pielgrzymki. Będą. Ale z radosnym sercem.
Ach. Do zobaczenia za siedemdziesiąt kilometrów na Jasnej Górze.
osiemdziesiąt.
siedemdziesiąt.
osiemdziesiąt.
W końcu mi się wymsknie i będzie do cięcia. Pozdrawiamy, jedziemy.
Brzeźnica Nowa.
A już nagrywasz? Przepraszam, piszę es em es a do y, siostry Emanueli, y, siostry, która należy do Zgromadzenia Sióstr Miłosierdzia Bożego. Tam, gdzie była siostra Faustyna, ale to jest taka fajna siostra, bo ona była na y, Camino.
Brzeźnica.
Przeszła y, chyba dwa etapy po dwieście kilometrów ze swoją siostrą. Także piękna, fajna rzecz.
Zrobiliśmy sobie chwilowy postój, brakuje nam trzydzieści pięć kilometrów. Przed chwilą ksiądz Jacek zrobił zdjęcie tej fontanny tutaj za nami i ogłosił konkurs, e, gdzie główną nagrodą będzie pochwała wzrokowa moja.
Tak. I, i hot dog na Orle.
Kierowni-, kierownika i hot dog na Orlenie. Zapraszam serdecznie. E, ja będę ćwiczył najpierw tą pochwałę przed lustrem, a potem będę chwalił. Jeżeli ktoś zgadnie, że już blisko, już niedaleko, czekajcie na nas.
Mhm, mhm.
Mamo, już blisko. Jeszcze dwie górki i będzie już widać wieżę.
Jeszcze pięćdziesiąt kilometrów przed nami.
trzydzieści pięć, no żeż. W końcu nie wytrzymam, no. Kamera poszła. Nie wiem jak ksiądz Jacek, ale ja jestem bliski wzruszenia się. Proszę.
Łezka, łezka się zakręciła.
Częstochowa. Zostało nam jeszcze parę kilometrów na Jasną Górę.
Do naszej mamy.
Do naszej mamy mamy
Mojej, twojej.
pięćset kilometrów.
Mamo, to dla ciebie wszystko. My cię kochamy. Może to takie ludzkie trochę, ale zarazem piękne, że człowiek chce, człowiek chce poświęcić e, coś dużego dla, dla mamy. Żeby ona też, żebyś ty, mamusia, na nas spojrzała takim łaskawym okiem. Bo cię kochamy.
Tak. I dziękujemy za bezpieczną podróż. Co prawda jeszcze zostało nam kawałek, ale
Pięć kilometrów albo dziesięć.
też podziękujemy może już Jasnej Górze po prostu, jak już będziemy naprawdę na miejscu.
<laughs> Tak.
Dobrze?
To dziesięć kilometrów zostało.
Do domu już w ogóle. Dziękujemy. Ja mogę zobaczyć.
No ja też dzisiaj ten, dlatego S K M też.
Ale nie wolno nam. Przepraszamy bardzo, ale w przejeździe do Częstochowy przeżyliśmy dwa takie.
Przejechaliśmy dwie trzecie Polski. <laughs> A ostatnie parę kilometrów kosztowały nas więcej nerwów i naprawdę już puszczały nam nerwy niż przez te wszystkie siedem dni.
No, ale to tak, tak jest. To jest doświadczenie.
Ale nie będziemy się na temat rozpowiadać. Po prostu bardzo się cieszymy, że jesteśmy cali e, u celu, u naszej, u naszej mamy, mnie też.
Łezka się zakręciła. Zakręciła się najpierw przy znaku Częstochowa, a potem przy figurze Matki Bożej, gdzie wszystkie pielgrzymki się zatrzymują i wielu pielgrzymów pada na twarz, dziękując za e, pielgrzymkę. I to było miłe takie, że, że, że można było kolejny raz mm, przebyć tak daleką drogę do domu mamy.
pięćset kilometrów plus minus, no sumujemy to później, ale to jakie to ma znaczenie, czy tam jest czterysta osiemdziesiąt dziewięć czy pięćset trzy. Ach.
Kobi... Kobiór.
Kobiór.
Kobiór. Pielgrzymka z Kobióru idzie. Nie wiem, gdzie to jest, wiesz?
Też nie mam pojęcia.
Ale idzie mała, mała grupka, fajnie sobie spędza.
Ale najkrótszą pielgrzymkę to my zrobiliśmy, bo z Częstochowy do Częstochowy.
<laughs>
<laughs> Ale przez Sopot.
Przez Sopot. Tak sobie zaznaczyliśmy. Dobry czas. Dziękuję Arkowi, dziękuję Ci, Arku, za to, że, że żeby
E, a ja tobie, Jacku, bardzo dziękuję.
powiem, że, że fajny czas dla mnie, naprawdę. Z jednej strony to, że, <laughs> że mieli, znaczy dobrze mi się z tobą rozmawiało, po drugie, po drugie fajne tematy podejmowaliśmy, po trzecie nie musieliśmy się na siebie denerwować, nie było takiej potrzeby, <laughs> a jednocześnie trochę się pośmialiśmy.
Nie było takiej potrzeby w ogóle. Z siebie i, i nawzajem, i z siebie samych.
<laughs> I, i, to jest, i to jest dobre, bo takie piękne Boże i ten czas modlitwy różańcowej. No, taki fajny, fajny czas. Dobry.
Jedziemy teraz do naszego kościółka i tam ostatecznie jakby zamkniemy tę pielgrzymkę.
Ładnie zabrzmiało ostateczny. Tak jak czasy ostateczne.
No bo kiedyś musimy powiedzieć, że ogłosić, że pielgrzymka została zakończona, prawda?
Tak.
I myślę, że właśnie tam, skąd wyruszyliśmy, wyruszyliśmy z naszego kościółka na, na Błesznie, na naszej częstochowskiej skałce i tam ją tak, tą mszą akurat zakończymy. I
W kaplicy
A, mo, a, mo, a możemy w Dolnym Kościele?
plebanijnej. Możemy w Dolnym Kościele.
Ja bardzo lubię to miejsce, jest związane z moimi e,
Dobra.